Jeśli chcesz zdrowie mieć i urodę, pij żywą wodę, muszyńską wodę. Jeśli chcesz dożyć setnego wieku, wodę z Muszyny pij tylko człeku.
Dziś trzeci dzień Festiwalu Wód Mineralnych w Muszynie. Od czwartku świętujemy bogactwo, największe bogactwo ziemi muszyńskiej i największe bogactwo tego naszego pięknego regionu, bogactwo wód mineralnych.
Będzie kawaler ją kochał nad życie.
Gdyś wina popił za dużo z kamratem, tak źle jest, że już się żegnasz ze światem. Napij się wody ze źródła w Muszynie, to kacawianka, więc nie
Można u nas zdegustować ciasta różnego rodzaju, chlebuś pieczony na samym zakwasie, ogórki małosolne, smalec, rękodzieło artystyczne w wykonaniu wielu, wielu pań.
Czy ze starości wykąp się, babo, w muszyńskiej wodzie, znów będziesz młoda i zdrowa co dzień.
Dzień dobry, my jesteśmy z gospodarstwa Bieszczady z Leska, z okolic Leska. Mamy chlebki pszenno-żytnie, żytnie, razowe z ziarnami. Chlebki są na zakwasie, pieczone naturalną e, metodą w piecu takim ceglanym, opalanym drzewem. Jakość chleba jest gwarantowana. Tydzień czasu można ten chlebek spożywać. To jest bundz owczy, mieszany z przyprawami, sery wędzone naturalnie.
Miłości westchnienia na umysł zdrowy i piękne ciało. Woda z Muszyny, więc pijcie śmiało.
Czyś Łemkiem, czy Żydem, czyś Muszynianinem, tu sprzedasz i kupisz, bo jarmark w Muszynie. Czy z Węgier przybywasz, czy od Sącza jedziesz? Zatrzymaj się u nas, kup wino i śledzie. Madziarem, góralem, czyś muszynianinem, tu sprzedasz i kupisz, bo jarmark w Muszynie. Mówią, że wszelkie marzenie spełni się, jeśli w zgodzie z sobą i z naturą człowiek. W krainie żywej wody ze słońcem wstaje dzień. W krainie żywej wody księżyc przynosi sen. Tu każdy strumień śpiewa, tu szumią wszystkie drzewa, tu błyszczą w słońcu wody, tu kwitną cud ogrody. Jedna mała kraina tyle wody pomieści, jest królestwem Muszyna, wodnych bogactw i pieśni.
Sama rano piję kawę, z łóżka sama wstaję też. Puste budzi mnie mieszkanie, a za oknem pada deszcz. W radiu mruczy bossa nova, wiatr przykleił w oknie liść, mokra jesień, pusta głowa, nawet nie chce mi się wyjść. To jest taki babski blues. Wyszedł, nie wróci, znów jeszcze wczoraj przy mnie był. Świat mój się rozsypał w pył.
I telefon milczy tak, jakby umilkł cały świat. Tylko blues pozostał mi, by zapomnieć dobre dni. Oh yeah.
Jest to zespół dziennikarzy, dobrych znajomych, którzy zafascynowani legendarną, undergroundową grupą Leningrad postanowili wspólnie pomuzykować. Początkowo wykonywali tylko jej utwory po rosyjsku. Później zaczęli tworzyć własne autorskie kawałki. Przywitajmy gromkimi brawami gwiazdę dzisiejszego wieczoru. Poparzeni kawą trzy!
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Chciałabym zapytać o początki powstania zespołu.
O, to było tak dawno, że już nie pamiętamy. Wojtek, pamiętasz?
Oj, oj, oj. Pamiętam, ale bardzo słabo, jak przez mgłę. Jeżeli chcesz naprawdę odpowiedź, to odpowiedź jest taka. W Radiu Z pracowałem ja, czyli perkusista, i przyszły basista. I tak sobie porozmawialiśmy, tak, porozmawialiśmy sobie, że fajnie było, jakbyśmy założyli zespół.
Mariusz Gierszewski.
No i założyliśmy zespół w ten sposób, że później pozostali członkowie doszli, bo tak często się zdarza. No i można powiedzieć, że od tego momentu kariera nasza kwitnie, buzuje, pączkuje. Sama wiesz, jak jest.
Nabiera rozpędu.
No.
Jeszcze kolejne pytanie mam o tą płytę, która została wydana w kwietniu tego roku. Co panowie mogą powiedzieć o niej?
Czwartą.
Czwarta, ja wiem.
Tak, tak, to nasza czwarta płyta, bo trzeciej nie nagrywaliśmy, bo jak wszyscy wiedzą, trzecia przeskakuje i to radzimy, żeby wszyscy, którzy nagrywają swoją trzecią płytę, też jej nie nagrywali. To, co chcieliśmy powiedzieć, to zaśpiewaliśmy na tej płycie. Jest cała treść tej płyty, to są, to jest przede wszystkim tekst Rafała Bryndala, którym, z którym się podpisujemy pod tym, co on chciał wyrazić. My wyraziliśmy, dodając jeszcze do tego muzykę.
Jak wrażenia w Muszynie, jak się panom podoba tutaj?
Bardzo nam się podoba. Czekamy na to, aż będzie otwarty wyciąg narciarski, który połączy Muszynę z Krynicą. Jesteśmy za tym i chcemy, żeby jeszcze powstał w Muszynie kryty wyciąg narciarski, bo też o tym słyszeliśmy. Jesteśmy za tym.
Pozdrowienia dla widzów Muszyna T V od zespołu Poparzeni Kawą trzy.
Poparzeni kawą trzy.
Słońce, by ziemię poruszyć.
To on w raju Adama miał kusić. Do powstania się właśnie gotował, gdy na oddział weszła salowa, salowa, salowa. A, Jarosławka. Ajajajajajaj, Jarosławka. I teraz Państwo sami, uwaga! I jeszcze raz! Dziękujemy bardzo.